Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i Telewizji Dami. Dzisiaj ze mną w studiu jest pani Katarzyna Kalinowska, wiceprezydent Radomia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezydent, kilka dni temu w zasadzie poinformowała pani na konferencji prasowej, że przygotowania do złożenia pozwu oświatowego idą pełną parą. Co od tego czasu udało się zrobić? Czy udało się już coś nowego zrobić?
Tak, rzeczywiście to było kilkanaście dni temu, natomiast działania, takie realne działania w zakresie próby odzyskania pieniędzy na naszą lokalną radomską oświatę trwają już od dobrych kilku tygodni. I to są takie realne działania w kontekście tego, że z roku na rok ta subwencja, którą dostajemy z budżetu centralnego, jest niewystarczająca. Mimo tego, że subwencja rośnie, bo to trzeba sobie twardo i realnie stwierdzić, że ta subwencja jest coraz większa, to wydatki na edukację rosną szybciej niż rośnie subwencja. Zatem konsekwencją tego jest to, że z naszego lokalnego budżetu dokładamy do edukacji coraz więcej, a te środki moglibyśmy przeznaczyć oczywiście na inne działania i zadania, do których zobowiązana jest jednostka samorządu terytorialnego.
Pani prezydent, czy podziela pani zdanie radnych Prawa i Sprawiedliwości, że trzeba było o te pieniądze starać się już wcześniej?
Oczywiście, że tak.
To dlaczego w takim razie się nie staraliście?
Dlaczego my jesteśmy tym ugrupowaniem, które jako pierwsze w historii tego miasta zaczęło się starać? Ja mogę zadać pytanie, dlaczego prezydent Kosztowniak nie widział takiego zagrożenia i nie czuł potrzeby, żeby rozmawiać z ministrem edukacji, z ministrem finansów na ten temat, żeby ta subwencja pokrywała te najbardziej podstawowe zadania, czyli wynagrodzenia dla pracowników pedagogicznych i niepedagogicznych oraz to, do czego zobowiązuje nas jednoznacznie prawo, czyli do dotowania placówek niepublicznych.
Ale pewnie sobie pani zdaje sprawę, do czego nawiązuje.
Natomiast
A nawiązuje do stanowiska <clears throat> przyjętego na ostatniej sesji Rady Miejskiej, gdzie radni, a tylko dokończę, gdzie radni Prawa i Sprawiedliwości stwierdzili, że okej, niech miasto się stara, ale jeżeli miasto te pieniądze odzyska, to prezydent Radosław Witkowski powinien zostać uznany za winnego tego, że podczas swojej wcześniejszej kadencji 2014, 2023, 24 o te pieniądze się nie starał.
panie redaktorze, dlaczego nie wcześniej, tylko teraz? Dlatego, że widzę, że pan sam się uśmiecha, cytując te kuriozalne zdania z tego
Po prostu już troszeczkę pamięć mnie dzisiaj zawiodła.
idiotycznego stanowiska. Natomiast, szanowni państwo, dlaczego teraz? Dlatego, że samorządy zostały podstawione pod ścianą. Te niekorzystne zmiany w podatku dochodowym, na podstawie których dostajemy coraz mniejsze udziału z PIT-u. Ja przypomnę, że to jest w tym roku około 100 milionów, w ubiegłym roku 70 milionów, 2 lata temu około 70 milionów. To są te pieniądze, które powinniśmy mieć, a ich nie dostaliśmy ze względu na to, że PiS zmieniło ustawę o podatku dochodowym.
argumentując to tym, że społeczeństwu będzie lepiej, jednocześnie nakładając na to społeczeństwo 20% podatek inflacyjny.
Mhm.
W związku z tym doszliśmy do ściany.
Czyli pani prezydent,
W tym momencie trzeba było podjąć realne działania, realne próby, żeby te środki odzyskać.
czyli pozew oświatowy 60 milionów złotych za 2020 rok i ogólnie 190 milionów złotych za lata 2020-2023.
Tak, zaczynamy od tego roku 2020, bo jesteśmy w stanie do końca roku złożyć ten pozew z uwagi na to, że to jest ogromny wysiłek, taki analityczny, statystyczny, zbieranie materiału dowodowego, dlatego zaczynamy od tego pierwszego roku i oczywiście dajemy sobie przestrzeń do tego, żeby te dwa kolejne lata do tego pozwu dołożyć, tak żeby próbować odzyskać 190, niebagatelne 190 milionów złotych.
Nic się nie zmieniło. Mhm. Kilka dni temu polski rząd zapowiedział dodatek 900+, czy dodatek 900 złotych dla nauczycieli. Jak pani ocenia tego typu propozycje?
Widzę, że pan się, panie redaktorze, znowu uśmiecha.
Jak te propozycje, bo mam bardzo dobry humor, pani prezydent, dzisiaj.
A to dobrze, z wtorku rana, dobry humor, wspaniale.
Tak, oczywiście.
Mimo że pogoda nie sprzyjająca do końca.
No pogoda może nie sprzyjająca, ale humor dopisuje, także jak pani ocenia tego typu propozycje?
Wie pan, ja myślę, że w PiSie to chyba taka zabawa albo gra trwa, która ma polegać na tym, kto wymyśli pomysł, żeby jeszcze bardziej upokorzyć nauczycieli. Bo jeżeli państwo przedzielicie sobie te 900 zł na 12 miesięcy, to jest 75 zł miesięcznie jednorazowej jałmużny czy daniny.
900 zł tylko do uzupełnienia, 900 zł netto, bo 1120 zł brutto.
I 75 zł miesięcznie netto. Tyle złego, co ten rząd i ten minister edukacji zrobił dla edukacji, dla oświaty i nauczycieli, przede wszystkim poniżając ich i dewaluując status nauczyciela. Wydawałoby się, że już nic bardziej kompromitującego nie wymyślą, a jednak 900 zł. Szanowni Państwo, nauczycielom, tak jak i innym pracownikom sfery budżetowej, należy się waloryzacja wynagrodzeń. Tak jak wspomniałam, średnia inflacja od ubiegłego roku to jest inflacja na poziomie 20%. Odkąd rządzi PiS, to jest inflacja skumulowana na poziomie około 35%. Zatem jeżeli rzeczywiście rząd PiSu i minister Czarnek chcieliby wyciągnąć rękę do nauczycieli i przeprosić za to, co od 2015 roku robią dla oświaty, to powinni zaproponować urealnienie ich wynagrodzeń, czyli podwyżkę na poziomie co najmniej 20%.
Pani prezydent, a jak pani podchodzi, czy jak pani w ogóle, może inaczej. Wczoraj Szymon Hołownia, Polska 2050 zorganizowała debatę dotyczącą edukacji. Zaprosiła wszystkie partie opozycyjne, różne środowiska do wspólnej dyskusji. Tymczasem okazało się, że na dyskusję przybył tylko pan Tomasz Rzymkowski, wiceminister edukacji, natomiast nikt z opozycji na to spotkanie nie przyszedł. Więc z jednej strony mam takie wrażenie, że opozycja krytykuje ministra Czarnka, ale z drugiej strony, kiedy ktoś z opozycji chce porozmawiać i złożyć realne propozycje, to opozycji nie ma i jest obrażanie.
Panie redaktorze, serio pan uważa, że z panem ministrem Czarnkiem albo z panem Rzymkowskim można rozmawiać realnie o zmianach w edukacji?
wzajemne na siebie. No
Z ludźmi, którzy po pierwsze poniżają na każdym kroku nauczycieli,
znaczy ministra Czarnka nie było, był minister Rzymkowski, natomiast myślę, że mimo wszystko warto rozmawiać.
z ludźmi, którzy od 2015 roku bezceremonialnie poniżają nauczycieli, z ludźmi, którzy próbują ideologizować polską szkołę, którzy wykluczają poszczególne grupy uczniów, z ludźmi, którzy za nic mają postulaty samorządów dotyczące tego, że subwencja oświatowa jest niewystarczająca.
No to może właśnie dlatego przedstawiciele opozycji, pani prezydent, powinni przyjść na to spotkanie i to wyartykułować.
Przez 8 lat udowodnili, panie redaktorze, przez 8 lat udowodnili, że nie ma przestrzeni o tym, żeby rozmawiać o dobrych zmianach. I szkoda mi tylko tego, że Szymon Hołownia zaprosił do takich rozmów PiS, bo mam wrażenie, że to posunięcie niestety nie wpłynie pozytywnie na wzrost poparcia, a mnie osobiście zależy na tym, żeby to ugrupowanie przekroczyło próg wyborczy, bo wspólnie po październiku tego roku będziemy budować nowy rząd. Także ja rekomendowałabym jednak większą rozwagę i lepszy dobór partnerów do rozmów o przyszłości Polski.
No, Szymon Hołownia chciał rozmawiać ze wszystkimi, niezależnie kto rządzi w naszym kraju. Pani prezydent, Uniwersytet Technologiczno-Humanistyczny już niedługo zmieni nazwę, będzie Uniwersytetem Radomskim. Co to tak naprawdę oznacza dla samej uczelni, ale też i dla miasta? Czy to jest szansa, czy to jest tylko zmiana PR-owa, zmiana nazwy, czy też za tym pójdą jakieś konkretne działania, nowe kierunki i tego typu rzeczy?
Oczywiście prestiż, przede wszystkim prestiż. Przede wszystkim prestiż, ale to jest, myślę, taki owoc ciężkiej pracy zarządu uniwersytetu, rektora, prorektorów, ale również dziekanów, bo to naprawdę kawał dobrej roboty, którą profesor Bukowski wykonał od momentu, gdy objął urząd rektora, ale to przede wszystkim dla pracowników naukowych możliwość pozyskiwania grantów, grantów dobrych, grantów o wysokiej wartości finansowej. Oczywiście, żeby to było możliwe, to trzeba odpolitycznić NCBR, bo wiadomo w tym momencie, jak pieniądze z tego bardzo ważnego instytutu uciekają i zasilają tak naprawdę kieszenie koalitów PiSu. Natomiast jest to ta instytucja, która wspiera rozwój gospodarczy, ale przede wszystkim powiązanie nauki z biznesem, co jest podstawą dla rozwoju gospodarczego, ale takiego opartego na wysokiej wartości dodanej.
Czyli przede wszystkim będzie to szansa do dalszego rozwoju dla wykładowców, dla doktorów, dla profesorów. A czy będą jakieś nowe kierunki?
To trzeba pytać władze uczelni.
Ma jakieś pani informacje na ten temat?
Wiem, że prace nad nowymi kierunkami trwają, ale wydaje się, że najbardziej właściwym adresatem tego pytania jest rzecznik albo rektor uniwersytetu.
Mhm. Pani prezydent, chyba dzisiaj nawet zostanie oficjalnie W budynek dawnej fabryki broni wpisany na listę zabytków. Moje pytanie jest takie, czy do miasta ktoś już się zgłosił z propozycją tego, żeby ten budynek zagospodarować?
Panie redaktorze, ten budynek jest własnością Agencji Rozwoju Przemysłu i tak naprawdę wszelkie prawa do inwestowania w zakresie tego budynku ma ERP. Ale ja mówiłam niejednokrotnie i u pana w studiu, i w innych rozgłośniach w naszym mieście, że dopóki rządzi PiS, przy 1905 roku w zakresie budynku fabryki broni nie zadzieje się nic pozytywnego.
I to pani podtrzymuje.
Podtrzymuję, gdyż widziałam koncepcję ERP i to koncepcje naprawdę interesujące, które zakładają wszystkie zapisy decyzji konserwatora. Zatem w pewnej części ten budynek jest pozostawiony, zrewitalizowany, natomiast w niewielkiej części jest zmieniony na okoliczność powstania nowoczesnych pomieszczeń biurowych. Więc tę koncepcję ja widziałam dobry rok temu. Zatem oczekiwałabym teraz, że na bazie tej koncepcji powstanie dokumentacja projektowa i za chwilę wnioski o decyzję o warunkach zabudowy i pozwolenia na budowę. Ale przypominam sobie 2020 rok, kiedy ERP wycofało wniosek o pozwolenie na budowę, czyli było o krok od tego, żeby przy 1905 roku inwestować. Natomiast jestem przekonana, że dopóki rządzi PiS, ERP tutaj nie zainwestuje, dlatego że wszystkie pieniądze i moce organizacyjne, które ERP posiada, idą do Stalowej Woli i to jest wynik tego, że tam ta siła lobbystyczna, siła polityczna jednego prezydenta jest dużo, dużo większa niż wszystkich parlamentarzystów PiSu z ziemi radomskiej razem wziętych.
No właśnie, takich jak słucham tutaj pani wypowiedzi na temat ARP, czy dzisiaj, czy w poprzednich naszych rozmowach, to tak wyczuwam dużo negatywnych emocji. Natomiast w ostatnich dniach no, było dużo dobrego, jeżeli chodzi o współpracę poselską, bo czy to pani poseł Anna Kwiecień chwaliła i panią, i panią Martę Michalską-Wilk, nową wiceprezydent za wspólne działania, więc tak teraz mi się nasunęło, może trzeba dogadać się z panią poseł Anną Kwiecień i siłą kobiecej perswazji przekonać ARP do tego, żeby coś jednak w tej fabryce broni się zadziało.
Oby ona wystarczyła, panie redaktorze, ta kobieca perswazja, natomiast rzeczywiście przestrzeń do rozmów z panią poseł Anną Kwiecień i przede wszystkim jej otwartość na te rozmowy jest bardzo duża. I wydaje się, że jeżeli rozmawiać z parlamentarzystami z Prawa i Sprawiedliwości, to pani poseł Anna Kwiecień jest najlepszym tego przykładem, czego owocem są pozytywne informacje w zakresie SOR-u.
Ale pani prezydent, jeżeli pani potrafi się porozumieć z panią poseł, znaleźć nić porozumienia, dyskusję i, no mówiąc kolokwialnie, załatwić pilne sprawy, podobnie pani Marta Michalska-Wilk, to dlaczego na przykład nie może tego zrobić prezydent Radosław Witkowski?
Wydaje się, że pytanie niepostawione jest w sposób właściwy. Prezydent Radosław Witkowski niejednokrotnie próbował rozmawiać z parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości i niejednokrotnie ja osobiście widziałam ogromną niechęć, wręcz wrogość, tylko dlatego, że reprezentuje inne barwy polityczne. Wydaje się, że to nie kwestia prezydenta Radosława Witkowskiego, tylko odpowiedzi posłów PiS-u z ich strony.
Czyli jeżeli posłowie widzą panią czy panią Michalską-Wik, to jak najchętniej, jak najbardziej rozmawiają, natomiast jak widzą prezydenta Radosława Witkowskiego, to odwracają się i nie chcą rozmawiać.
Trzeba ich pytać, dlaczego tak jest.
Ale tak jest generalnie. Tak pani widzi. Czyli na przykład gdyby to prezydent Radosław Witkowski chciał rozmawiać z panią poseł Anną Kwiecień, to wyglądałoby to podobnie pani zdaniem?
O, myślę, że niejednokrotnie próbował prezydent Radosław Witkowski w zakresie ochrony, naszej lokalnej ochrony zdrowia rozmawiać z panią Anną Kwiecień i wydaje się, że te rozmowy również przebiegały pomyślnie i też kończyły się dobrymi, pozytywnymi konkluzjami. Także tutaj, panie redaktorze, nie wydaje mi się, żeby to kwestia płci była aż tak bardzo kluczowa.
To może pani prezydent kobiety powinny rządzić tym miastem.
Zawsze o tym decydują wyborcy i ostatni głos w tej kwestii mają wyborcy.
Dobrze. I na koniec pani prezydent, czy mamy coś nowego w kwestii inwestorów, którzy mogliby w Radomiu działać? No bo słyszymy chociażby w ubiegłym tygodniu burmistrz Iłży Przemysław Burek informował, że na terenie jego gminy być może pojawi się kolejna duża firma. Jak to więc wygląda w Radomiu? No bo mamy coraz dogodniejsze warunki. Wiadomo, lotnisko wczoraj od niedzieli coraz szybsza podróż pociągiem z Warszawy, także czy coś nowego w tej kwestii się dzieje?
Tak. Która ta szybsza podróż z Warszawy, która miała być w 2015 roku, po 8 latach chwalebnie zaistniała, tak? Natomiast tutaj mamy rzeczywiście bardzo dobre informacje, zwłaszcza dotyczące inwestorów, którzy są skłonni inwestować w zasadzie o krok od inwestowania w północnej części miasta, czyli na Wincentowie, od inwestora, dużego inwestora, który jest właścicielem blisko połowy terenu na Wólce Kwateckiej. Mam informację, że koniec wakacji to jest ten czas, kiedy będzie chciał wbić pierwszą łopatę pod szeroko pojęte hale produkcyjno-magazynowe.
A możemy jakieś szczegóły podać?
Wolałabym, żeby te szczegóły wychodziły już bezpośrednio od inwestora. Po prostu jestem nieupoważniona, natomiast jestem z nim w częstych i takich systematycznych kontaktach służbowych i takie są jego deklaracje, że jeżeli uzyska wszystkie decyzje administracyjne, wszystkie pozwolenia, to będzie chciał na koniec wakacji wbić łopatę.
Mhm. A czy możemy powiedzieć, ile ewentualnie osób znalazłoby tam zatrudnienie?
Na pewno minimum 100 osób.
Mhm. A jakieś inne firmy? Czy ktoś się zgłasza do naszego miasta?
Szanowni Państwo, cały czas jest zainteresowanie mniejszymi, większymi nieruchomościami właśnie w północnej części miasta. W tej chwili wydaje się, że chyba październik albo listopad będzie szykowany kolejny przetarg na takie dedykowane nieruchomości, którymi zainteresowani są konkretni inwestorzy. Natomiast ja przypominam, że mamy piękną strefę inwestycyjną na Potkanowie z planem miejscowym, strefę, którą chcieliśmy uzbroić w układ komunikacyjny i próbowaliśmy pozyskać środki z Polskiego Ładu. I niestety te środki, które przydałyby nam się tutaj bardzo w Radomiu i w ramach których moglibyśmy skomunikować i wybudować naprawdę taką strefę z prawdziwego zdarzenia, trafiły wszystkie jednorazowo do Stalowej Woli.
No to znowu być może pani prezydent trzeba znowu z panią poseł się skontaktować.
Kolejnych programów nie ma.
Może coś się uda załatwić.
Jeżeli pani poseł ma takie możliwości, żeby stworzyć dedykowany program na właśnie uzbrojenie stref przemysłowych, to jestem pierwsza, która wykona ten telefon.
Katarzyna Kalinowska, wiceprezydent Radomia, była dzisiaj moim państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro.
Radio Rekord FM.